Brian Hoyland to człowiek, którego życie było naznaczone służbą, poświęceniem i walką, tak dosłownie jak i w przenośni. Jako żołnierz i oficer wojskowej policji w Armii Stanów Zjednoczonych przez wiele lat poświęcał swoje zdrowie i siły, wierząc w misję, którą realizował. Jednak nasza dzisiejsza, prawdziwa historia wykracza daleko poza służbę wojskową. Wykracza również poza doczesne, ziemskie życie. Dziś opowiem Ci o tym, jak serce Briana przestało bić aż na 10 minut, wskutek czego został uznany za zmarłego. Będąc po drugiej stronie życia przeżył coś, co przyprawia o dreszcze. Widział miejsca, jakich nie sposób sobie wyobrazić, a także spotkał samego Jezusa. Z twardo stąpającego po ziemi sceptyka stał się gorliwie wierzącym człowiekiem, który z pasją dzieli się historią swojej śmierci klinicznej, by szerzyć światło wśród ludzi. Podczas swojej służby Brian został wystawiony na działanie toksycznych chemikaliów, co wywołało szereg problemów zdrowotnych, których skutki odczuwał przez lata. Zdiagnozowano u niego rzadką autoimmunologiczną chorobę, która systematycznie niszczyła jego organizm, koncentrując swoje działanie na sercu. Choroba ta, wyjątkowo agresywna, powoli, ale nieubłaganie, prowadziła go na skraj życia i śmierci. Mimo postępujących problemów zdrowotnych, Brian nie tracił ducha, choć był świadomy, że każdy dzień może być tym ostatnim. W styczniu 2017 roku jego stan dramatycznie się pogorszył. Serce przestało bić, a lekarze w szpitalu robili wszystko, co w ich mocy, aby utrzymać go przy życiu. Brian trafił na oddział intensywnej terapii, gdzie trwała walka z czasem. Właśnie wtedy, w tym punkcie, gdzie życie zdawało się wymykać, wydarzyło się coś, co zmieniło jego spojrzenie na świat na zawsze. Brian wspomina ten moment z niezwykłą dokładnością. Czułem, że moje ciało umiera, mówi. Wiedział, że to koniec. W głowie miał natłok myśli o swoim życiu, o tym, co zrobił źle i o tym, co go czeka po śmierci. Choć próbował się modlić, początkowo miał trudności. W jego głowie kłębiły się obawy o grzechy i niedoskonałości, których, jak uważał, nie brakowało w jego życiu. W końcu jednak udało mu się skupić na modlitwie, co przyniosło mu niezwykły spokój. To właśnie wtedy nastąpił moment, który Brian określa jako przełomowy. Czułem, jak moje ciało zaczyna się trząść, a potem nagle poczułem, jak coś się uwalnia. Moja dusza opuściła ciało, opowiada. W jednej chwili zniknął cały ból, hałas i chaos sali szpitalnej. Znalazł się w ciemnej, ale spokojnej przestrzeni, którą opisywał jako wypełnioną miłością, pokojem i niewyobrażalną radością.
Brian porównał to doświadczenie do przejścia z burzy do bezkresnej ciszy. Choć otaczała go ciemność, nie była ona przerażająca. Wręcz przeciwnie, emanowała czymś, co trudno opisać słowami. Jednak w głębi duszy czuł, że to nie jest ostateczne miejsce, gdzie powinien być. Mówił sobie, to nie może być wszystko. Chcę być z Bogiem. W tym momencie wszystko zaczęło się zmieniać. To, co wydarzyło się później, przyniosło odpowiedzi na pytania, które każdy z nas zadaje sobie w ciszy swojego serca. Po chwili w ciemnym, spokojnym miejscu Brian poczuł, że coś go woła. Odwrócił się, a jego oczom ukazało się światło. Jasne, ciepłe i pulsujące czystą miłością. Światło to nie było zwykłą emanacją energii. Było żywe, jakby miało własną świadomość. Brian wiedział, że to nie tylko światło. To była obecność, która go przyciągała. Każdy, kto słucha jego opowieści, mówi o tej części jako o najpiękniejszej. To moment, w którym można niemal poczuć na własnej skórze tę miłość i akceptację, jaką opisuje. Brian wspomina, to światło było tak czyste, że nie mogłem się od niego oderwać. Chciałem się w nim zatracić, a ono zapraszało mnie bliżej, jakby mówiło, chodź, to tutaj. Gdy postanowił podejść bliżej, poczuł, jak natychmiast znalazł się w samym środku tej świetlistej obecności. Nie było żadnych barier, żadnej drogi do pokonania. Samo pragnienie wystarczyło, by się tam znaleźć. Gdy wszedł w światło, poczuł coś, co określił jako boskie objęcie. Jak opowiada, było to uczucie zupełnego bezpieczeństwa i ukojenia. Czułem, że to światło zna każdą najmniejszą cząstkę mnie. Moją duszę, moje serce, każdą myśl, każde uczucie. Zarówno te piękne, jak i te, z których nie byłem dumny. Ale to wszystko było akceptowane. Czułem, że jestem w domu. Najbardziej poruszające jest to, jak opisuje nieskończoną miłość, która wypełniała każdą komórkę jego istnienia. Brian mówi o tym jako o odczuciu, które trudno porównać do czegokolwiek ziemskiego. To było tak, jakby cała miłość, jaką kiedykolwiek znałem na ziemi, miłość matki, miłość dziecka, miłość małżonka, była tylko cieniem tej miłości, którą czułem tam, w środku światła. Wkrótce zaczął dostrzegać kolejne szczegóły otoczenia. Znalazł się w przestrzeni, którą trudno opisać ziemskimi słowami. Było to miejsce, które emanowało boskim porządkiem, pięknem i harmonią. Otaczały go istoty, które promieniowały własnym światłem. Każda z nich była czystą miłością, czystą świadomością. Jak opowiada, wiedziałem, że te istoty mnie znają i kochają, choć nie rozpoznawałem ich twarzy. Nie musieliśmy się komunikować słowami. Każda myśl, każdy odcień emocji był natychmiast zrozumiany.
Jednak najważniejszy moment miał dopiero nadejść. Brian spojrzał przed siebie i zobaczył postać, która przyciągała go bardziej niż cokolwiek wcześniej. Była jasna, wspaniała, ale jej światło różniło się od światła otaczającego go miejsca. Było głębsze, bardziej majestatyczne. Bez cienia wątpliwości Brian zrozumiał, że stoi przed Jezusem. Nie musiałem pytać, nie musiałem wątpić. Cała moja dusza wiedziała, że to On, Jezus Chrystus. Jego obecność była tak przepełniona miłością, że gdy spojrzałem w Jego oczy, widziałem całą historię mojego życia. Widziałem wszystkie moje radości i smutki, wszystkie sukcesy i porażki. A mimo to nie było w nim nawet odrobiny osądu. Jezus zaprosił Briana do bliższego spotkania. Czułem, jakbyśmy rozmawiali bez słów. Każda moja myśl była natychmiast przez Niego zrozumiana, a Jego odpowiedzi były jak głęboka melodia, która wypełniała całą moją istotę. Nie mówił, że moje błędy były nieważne. Wręcz przeciwnie. Widziałem, jak każda moja decyzja wpływała na innych ludzi. Ale to, co mnie poruszyło, to Jego miłość. Miłość, która obejmowała wszystko, co zrobiłem i która nie miała końca. Podczas tego spotkania Jezus pokazał Brianowi, jak ważna jest miłość w codziennym życiu. Przypomniał mu, że nawet najmniejsze gesty dobroci mogą zmieniać świat. Jezus powiedział mi, że nie chodzi o wielkie rzeczy. Chodzi o to, by kochać innych tak, jak On kocha nas, bezwarunkowo. Brian dowiedział się także, że jego podróż się jeszcze nie kończy. Jezus wyjaśnił, że musi wrócić na ziemię, by podzielić się tym, czego się nauczył, by inspirować innych do życia pełnego miłości i zrozumienia. Choć nie chciał opuszczać tego miejsca, wiedział, że ma jeszcze misję do wypełnienia. Co jak co, ale misja to słowo, które było mu doskonale znane. Ponownie znalazł się w tunelu, który prowadził do jego ciała. Widział szpitalną salę, lekarzy i pielęgniarki, którzy walczyli o jego życie. Opowiada, że powrót był bolesny. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Musiał zostawić za sobą doskonałość, jaką znalazł w świetle. Gdy wrócił do swojego ciała, rzeczywistość szpitalnej sali wdarła się do jego świadomości niczym zimny prysznic. Kiedy otworzył oczy, zobaczył zdumionych lekarzy, którzy nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Przez 10 minut jego serce nie pracowało, a mózg nie wykazywał aktywności. Brian został uznany za martwego, a jednak powrócił do życia. Jego powrót do życia był określany jako cud, ale Brian wiedział, że ten cud ma cel.
Miał być świadectwem nieskończonej miłości Boga i dowodem na to, że śmierć nie jest końcem, jest jedynie początkiem nowego, wspanialszego istnienia. W tym momencie rozpoczęła się nowa, całkowicie odmieniona część jego egzystencji. Czuł, że to, czego doświadczył, miało głęboki sens i cel. Jednak przejście z tej nieskończonej miłości, jakiej doznał w obecności światła i Jezusa, do szpitalnego łóżka i ludzkich ograniczeń, było ogromnym wyzwaniem. Przez pierwsze dni po wybudzeniu zmagał się z nową rzeczywistością. Z jednej strony był wdzięczny za cudowne ocalenie, z drugiej jednak tęsknił za tym, co zostawił po drugiej stronie. Byłem jak rozbitek, który wrócił na brzeg, ale wciąż słyszał echa oceanu, opowiadał. Ta tęsknota jednak szybko została zastąpiona głęboką determinacją. Najbardziej niezwykłe było to, co działo się w ciągu kolejnych miesięcy. Brian mówi, że po powrocie czuł się, jakby na nowo odkrywał świat. Jego podejście do życia zmieniło się diametralnie. Zaczął dostrzegać piękno w małych, codziennych chwilach, w uśmiechu drugiej osoby, w blasku słońca, w ciszy poranka. Każdy moment nabrał dla niego głębszego znaczenia, jakby widział wszystko z nowej perspektywy, nieskażonej ludzkimi troskami. Jednak najbardziej przełomowe było to, jak wpłynęło to na jego relacje z ludźmi. Brian, który wcześniej nie był zbyt otwarty na rozmowy o wierze czy duchowości, teraz nie mógł przestać mówić o tym, czego doświadczył. Ludzie pytali mnie, co takiego widziałem, a ja nie mogłem opisać tego inaczej niż jako czystą miłość. Chciałem, żeby każdy mógł choć przez chwilę poczuć to, co ja czułem tam, w obecności światła. Ważnym momentem jego powrotu do rzeczywistości była także decyzja o tym, jak chce teraz żyć. Zrozumiał, że życie to nie tylko praca, obowiązki czy pogoń za sukcesem. To przede wszystkim dzielenie się miłością, którą otrzymujemy od Boga. Brian postanowił zmienić swoje priorytety, skupił się na pomaganiu innym, na byciu dla nich źródłem wsparcia i inspiracji. W swoich relacjach z bliskimi także dostrzegł ogromną zmianę. Zrozumiałem, że każda chwila spędzona z rodziną jest bezcenna. Nie chcę już marnować czasu na kłótnie, na sprawy, które nie mają znaczenia. Chcę kochać i być obecnym w życiu tych, którzy są dla mnie ważni. Brian, który przed doświadczeniem śmierci klinicznej był pragmatycznym żołnierzem, teraz stał się człowiekiem głęboko świadomym duchowej strony życia. Jego historia nie tylko zmieniła jego życie, ale także zainspirowała tysiące ludzi, którzy usłyszeli o jego doświadczeniu. Przesłanie, jakie niesie, jest proste, ale potężne. Życie jest o wiele więcej warte, gdy żyjemy z miłością, nadzieją i świadomością, że śmierć nie jest końcem. To tylko początek czegoś piękniejszego, czego jeszcze nie jesteśmy w stanie pojąć w pełni. Pomimo przemiany, której doświadczył, wiedział, że powrót do życia nie będzie łatwy. Czekały go nie tylko fizyczne trudności związane z jego chorobą i rekonwalescencją, ale także wyzwania duchowe.
W tym czasie szczególnie intensywnie rozważał nauki, które przekazał mu Jezus. Brian zrozumiał, że modlitwa nie jest tylko rytuałem, ale sposobem na głębsze połączenie z Bogiem i drugim człowiekiem. Zaczął traktować każdy dzień jak okazję do modlitwy w działaniu, poprzez pomoc innym, życzliwość, a nawet prosty uśmiech, który, jak mówił, może być dla kogoś promykiem nadziei. Drugą lekcją, którą szczególnie mocno odczuł, była radość z cierpienia. Choć brzmi to paradoksalnie, Brian pojął, że cierpienie może prowadzić do duchowego wzrostu, jeśli przyjmie się je z pokorą. Każdy ból, każda trudność były dla niego sposobem na naśladowanie Jezusa, który sam cierpiał, by ukazać światu swoją miłość. Na koniec Brian zaczął żyć z prostym, lecz głębokim przesłaniem. Dziel się miłością. Wiedział, że jego doświadczenie ma sens tylko wtedy, gdy będzie inspirować innych do dostrzegania piękna w każdym dniu i otwierania serca na to, co wieczne. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Zasubskrybuj kanał rozwojowy, by nigdy nie przegapić kolejnych pięknych i inspirujących historii. Życzę Ci wszystkiego dobrego i błogosławionego dnia.